Cześć! Dziś przychodzę do Ciebie ze świeżutką propozycją grową. Call of Boba wyszła 11 marca i jest pixelartowym symulatorem. Jest to relaksująca gra o prowadzeniu własnego biznesu z bubble tea. Naszym celem jest przywrócić świetność tego biznesu. Oprócz tworzenia i serwowania napojów, gra ma wiele mechanik znanych z symulatorów farmy, jak rolnictwo, łowienie czy romanse. Ale jest coś jeszcze. Gdy zachodzi słońce, musimy stanąć do walki ze swoimi koszmarami. W ten sposób zdobywamy też składniki do naszych mlecznych herbat. Od początku gra zaskakuje też głęboką i emocjonalną fabułą. Call of Boba jest we wczesnym dostępie, więc zdarzają się problemy techniczne i momentami wydaje się trochę nieintuicyjna, ale po spędzeniu w niej pierwszych 5 godzin jestem pewna, że jeszcze trochę pogram. Trochę przypomina mi mieszankę gier Stardew Valley, Dave the Diver i Turnip Boy. Dajcie znać, co sądzicie o tej świeżej, przytulnej grze.